W ogóle nie sprawdziłem, który to jest odcinek. To jest dwunasty? Czekajcie chwilę. A, gdzie jedziemy? Nie powiedziałem ci, gdzie jedziemy.
No nie, no.
Jedziemy sobie...
Do Ikei.
A co tu kombinujesz od razu sport, no.
Sport?
Dać dziecku zabawkę.
Nie, no to... <laughs>
Dać dziecku zabawkę. Dzień dobry, witamy. Dwunasty odcinek e, z serii KIĄ po Bydgoszczy. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Jakub Nizioł. Dzień dobry.
Witam wszystkich.
Cześć Kuba.
I ciebie, Szymonie. <laughs>
Cześć. Eee, Kuba, dwadzieścia pięć lat, tak sobie masz. Pochodzisz z Wrocławia.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć w maju.
No, dwadzieścia cztery, dobrze, przepraszam. E, całą swoją e, młodzieńczą karierę spędziłeś w, w W K S-u Śląsku Wrocław, ale na ostatni rok w kategorii U dwadzieścia przeniosłeś się do W K K Wrocław. Dlaczego?
No tak, spędziłem w sumie od tak naprawdę gimnazjum do drugiej liceum czas w Śląsku Wrocław. Potem przeniosłem się do W K K. Była to decyzja podjęta z różnych powodów. Yy, Nie chcę się tutaj rozpowiadać na temat, dlaczego tak wyszło, dlaczego zagrałem dla W K K. Yy, Z, razem z moim tatą, który jest byłym koszykarzem, podjęliśmy decyzję, że taka będzie najlepsza droga rozwoju dla mnie i dlatego też wybrałem W K K na ostatni rok liceum.
E, bo to, to jest raczej niespotykane, że zawodnik, który jest związany wiele lat w, jako, jako młodzieniec z jednym klubem, później przenosi się na ostatni rok do, do innego, ale to dobra, oddzielamy to, e, to grubą kreską. E, tutaj najprawdopodobniej się nie zmieścisz, bo właśnie kończy nam się pas, dziękuję bardzo. E, skończyłeś sobie, sobie twoją karierę młodzieżową i przeniosłeś się do Stanów Zjednoczonych. E, był najpierw Teksas, później była Kalifornia i, i Cal Poly Mustangs. E, moje pytanie, czy patrząc teraz, czy według Ciebie była to dobra decyzja, że, że podjąłeś naukę w Stanach i, i tam grałeś w N C A A?
Yy, moim zdaniem na pewno. W ogóle w historii o Stanach warto zacząć, yy, od tego, kto pomógł mi tam wyjechać, bo ten rok w W K K dał mi naprawdę bardzo dużo. Trener Niedbalski gdzieś tam uruchomił swoje kontakty, co pozwoliło mi, yy, na, na wyjazd do Stanów. Razem z rodzicami też długo się nie zastanawialiśmy. Rodzice powiedzieli, że według nich jest to najlepsza ścieżka rozwoju. Yy, wiadomo, gdzieś tam dla, dla każdego koszykarza Stany Zjednoczone to jest ten taki kierunek, który każdy chciałby obrać, bo tam jest najlepsza liga na świecie, czyli N B A. No i każdy gdzieś tam ma te marzenia, żeby w tej lidze grać, a myślę, że przez te koledże, te D jeden jest dużo łatwiej się tam dostać.
D jeden, czyli z pierwszej dywizji, tak.
Tak. Yy, wracając do początku mojej historii w Stanach, ja byłem w Teksasie, to jest Junior College, to jest taka jakby szkoła przygotowawcza do, do tego właściwego uniwersytetu.
I, i, i tam właśnie w Teksas, w małej miejscowości Big Spring poznałem dużo ciekawych ludzi, paru trenerów, zobaczyłem w ogóle jak, jak różna jest, jak inna jest koszykówka akademicka od, od tej, od tej polskiej. I... Oj, dobra, nie, nic, nic, nic. Jak inna jest taka koszykówka od tej polskiej i wydaje mi się, że po czterech latach mogę zdecydowanie powiedzieć, że wyjazd to była jedna z najlepszych decyzji, jaką podjąłem w życiu.
Bo W K S Śląsk Wrocław i W K K Wrocław mają bardzo duży nacisk na szkolenie młodzieży. Tam to zaplecze jest e, bardzo dobre, tak? No, zapewne dostawałeś wszystko od nich, co, co potrzebowałeś, ale chyba po przeprowadzce do Stanów zobaczyłeś, jak tak naprawdę diametralnie różni się y, bycie koszykarzem w Polsce, a bycie koszykarzem pewnie w Stanach Zjednoczonych, tak? Tam masz dedykowaną e, stołówkę, salę, kiedy chcesz, gany, nie gany, fizjoterapię i tak dalej, i tak dalej. E, czy to był wielki przeskok dla ciebie?
To był bardzo duży przeskok, ponieważ nie wiedziałem w ogóle, czego się spodziewać. Kiedy pierwszy raz tam przyjechałem, pierwsze co usłyszałem od razu, trener mówi, idziemy na salę. Spędziliśmy na sali, ja nie wiem, od razu po przylocie, który trwał tam z osiemnaście godzin, na sali spędziłem od razu dwie godziny, więc w Polsce czegoś takiego nie ma, że trenerzy gdzieś tam jakby poświęcają czas indywidualnie. W Stanach właśnie ta koszykówka bardziej jest, wydaje mi się, ukierunkowana na rozwój indywidualny niż na rozwój drużynowy.
Mhm.
I też dlatego zawodnicy amerykańscy, którzy powiedzmy potem gdzieś przyjeżdżają do Polski, mają ten, te umiejętności na dużo wyższym poziomie, ale gdzieś tam czasami brakuje im głowy i też mi się wydaje, że właśnie w Stanach, no każd-, obydwie szkoły mają zalety i wady, ale wydaje mi się, że ten rozwój indywidualny y, jest naprawdę na wysokim poziomie.
Czy, bo ty kończąc swoją przygodę w, w Stanach Zjednoczonych e, wróciłeś do Polski, tak, i, i grasz w Lidze Europejskiej. Czy dużo z twoich kolegów gra jeszcze w koszykówkę gdzieś w Europie, czy, czy raczej nie?
Y, Z takich kolegów, przeciwko którym grałem, no to myślę, że koło, koło dziesiątki, jedenastki. Dla Amerykanów wiadomo, jest, do, jest, jest ich dużo, tak? I, i, i ciężej, myślę, ich gdzieś tam się przebić, tym bardziej z tych niszowych koledżów, bo nie ukrywajmy, że szkoła, w której ja byłem, to jest Cal Poly Mustangs, nie była jakąś jedną z najlepszych y, szkół w pierwszej dywizji. Była gdzieś tam powiedzmy w połowie stawki, no i, i, i będąc szkołą w połowie stawki trzeba być naprawdę wybitnym, żeby potem albo dostać się do N B A, albo do Europy.
E, skończyłeś edukację w, w Stanach Zjednoczonych, e, wróciłeś do Polski i e, podpisałeś kontrakt w Legii Warszawa. Jak ocenisz ten sezon w twoim wykonaniu?
Ten sezon w Legii Warszawa?
Tak, sezon w Legii.
Yy, ten sezon w Legii Warszawa No, to jest ciekawe pytanie.
<laughs> No dlatego mów.
Wydaje mi się, że do kiedy graliśmy z FIBA Europe Cup, dostawałem regularne minuty, bo graliśmy dwa mecze tygodniowo. Było gdzieś tam naprawdę dużo grania, mieliśmy dziesięć jedenaście osób w składzie, które mogły dostawać regularne minuty. I wydaje mi się, że właśnie przez te pierwsze tam dwa trzy miesiące sezonu mm, grałem całkiem dobrze. W FIBA Europe Cup tam chyba rzucałem nawet przez tą pierwszą fazę dziesięć punktów na mecz. I potem jak zaczęły się, zaczął się jeden mecz w tygodniu, no to gdzieś tam te minuty zaczęły spadać i no było, bywało ciężko, bo wiadomo, każdy sportowiec gra po to, żeby, żeby te minuty dostawać, żeby, no żeby grać po prostu. Nie, nie trenuje się po to, żeby tylko trenować, tylko dostawać minuty i na pewno była to ciężka pigułka do przełknięcia, bo pamiętam, że wszystko zaczęło się w Stargardzie, kiedy z meczu wróciliśmy bodajże z Katai z Finlandii, w którym zagrałem dwadzieścia pięć minut i trzy dni później w meczu w Stargardzie zagrałem chyba trzydzieści sekund.
Mhm.
Więc na pewno nie było to łatwe, ale jesteśmy profesjonalnymi sportowcami, takie jest życie i trzeba umieć sobie radzić w różnych sytuacjach.
E, jasne. E, po sezonie w, w Legii podpisałeś dwuletni kontrakt tutaj z Enea Astorią Bydgoszcz. E, twoja gra się poprawiła, tak? No możemy to, to otwarcie powiedzieć. Dostałeś zaufanie trenera, te minuty są pewne, tak? Bo grasz no, po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w meczu, nie ma czegoś takiego, że nagle w spotkaniu zagrasz sobie trzydzieści sekund, tak jak wspomniałeś w Stargardzie na przykład, tak? Czy, czy, czy po meczu w Stargardzie. Eee, czy według Ciebie to była dobra decyzja, że podjąłeś, podjąłeś się tego wyzwania i zacząłeś pracować z Arturem Gronkiem i Markiem Popiołkiem i Grzegorzem Skibą w, w Bydgoszczy?
Yy, tak, przed tym sezonem miałem parę ofert, jednak ta z Bydgoszczy wydawała mi się najlepsza nie tylko ze względu na, na to, że słyszałem dobre opinie o klubie, ale również o trenerze Gronku, który gdzieś tam lubi współpracować z... <laughs> Nie, nie mogę powiedzieć, że jestem młody, ale gdzieś tam lubi, lubi pracować z Polakami, młody, perspektywiczny, tak.
Młody, perspektywiczny.
I no, zdecydowałem się na podpisanie tutaj kontraktu, bo tak jak mówię, słyszałem wiele dobrych rzeczy o klubie, o mieście. Mój tata tutaj kiedyś grał, sam mówił, że to miasto jest bardzo fajne.
Grał, grał.
Uważam, że był to no, bardzo dobry ruch, bo dostałem w tym meczu, w tym, w tym sezonie średnio dwadzieścia, myślę, że około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, nie wiem, ile tam dokładnie było.
dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut gdzieś tam około.
I no myślę, że w innych klubach, do których, z których mi proponowali y, pójście, nie, nie dostałbym tych minut. I miałem szansę pokazania się, udało się pokazać z dobrej strony, więc myślę, że to rokuje dobrze tylko na przyszłość.
E, Wiemy, wiemy, jak jest Artur Gronek, tak? Widzimy go na, przy linii bocznej, jak, jak reaguje, też niejednokrotnie zdarzało mu się krzyczeć na, na ciebie, czy też na innych zawodników. E, Tane Spasew był, nie chcę powiedzieć podobny, ale, ale też był porywczy. Ale co, co różni Artura Gronka od Tane Spasewa?
Może powiedzmy sobie od razu jasno, każdy trener krzyczy, żeby nie było, że <laughs> każdy trener krzyczy i to jest normalne, więc, więc yy, tu w prawo, dobra.
Tak, to, to prawda, to prawda, oczywiście. Prawo poproszę na światło.
Yy, co różni trenera Gronka od trenera Spasewa? Yy, obydwaj na pewno, nie chcę pokazywać tutaj nikogo w złym czy bardzo dobrym świetle, ale tak, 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 ale yy, no na pewno dwie różne szkoły trenerskie.
Właśnie, nie, nie, nie. Moje pytanie też nie miało zamiaru tutaj nikogo pokazać w złym świetle.
Trener Spasew stawiał bardziej na, na taką, na samym początku przynajmniej, na taką szerszą rotację, potem gdzieś tam ta rotacja się zawężyła. Yy, miał, mia-, były takie, powiedzmy, gdzieś tam yy, falowanie, że raz grali jedni, raz grali drudzy, a tutaj gdzieś u trenera Gronka jest ta stabilizacja, że wiesz, czego się spodziewać yy, na każdym treningu, na każdym meczu.
Mhm.
Yy, trener Spasew oczywiście od niego też yy, nauczyłem się bardzo dużo. Nie mogę powiedzieć, że był złym trenerem, bo, bo gdzieś tam sam y, rozmawiałem z nim przed sezonem, chciał da, dać mi szansę, no i gdzieś tam potem w połowie sezonu ta szansa zniknęła, ale jestem zadowolony z tego, że wybrałem Legię, bo, bo, bo gdzieś tam to była najlepsza opcja na tamten czas i, i po prostu po roku w Legii uznałem, że czas po prostu zmienić otoczenie.
Dobra, to wejdźmy sobie z buciorami do twojego prywatnego życia.
O, to lubię.
<laughs> Zapytam się. Będzie grubo.
No.
O czym marzy i czego chce Jakub Nizioł?
O czym marzę? No każdy koszykarz marzy gdzieś tam o tej grze w Eurolidze, w N B A, bo, bo po to się trenuje, po to się gra. Ale bardziej chciałbym, na-, takie największe moje marzenie to jest, y, utrzymywać się z koszykówki i po koszykówce, y, móc po prostu odpocząć, zająć się czym chcę i po prostu jakby zarobić na, na życie grając w koszykówkę. To jest chyba takie największe marzenie.
Dobra, wiemy, czego chce koszykarz Jakub Nizioł, a czego chce Jakub Nizioł jako człowiek.
Mhm. Czego chce Jakub Nizioł jako człowiek? Spokojnego życia i miłości.
Masz tą miłość?
<laughs> Mam.
To dobrze, to dobrze, cieszymy się. Dobra, e, zawsze pytam zawodników o, o ich ksywki, czy też jak, jak się przezywają. E, ciebie przezywają?
Y, to ksywka generalnie, ja wymyśliłem tą ksywkę.
<laughs> Sam sobie wymyśliłeś ksywkę?
Nie, ja, wym-, ja wymyśliłem tą ksywkę, bo powiedziałem trenerowi Markowi kiedyś, co to znaczy.
Kokos?
Kokos.
Mhm.
Ksywka kokos.
No to proszę opowiadaj.
I, i, i to generalnie y, jest taka bardzo śmieszna definicja tego słowa, to bardziej by trzeba było zapytać Igora Wadowskiego, co to znaczy kokos.
Jeśli możemy oczywiście, jak nie, to wypikamy.
Myślę, że trener Marek też byłby w stanie wytłumaczyć.
Ale to jednak pozostanie takie między nami, gdzieś tam ten locker room talk, tak?
Dobrze, e, oznaczymy, oznaczymy Igora Wadowskiego w, w poście. Mam nadzieję, że Igor odpowie w komentarzu. Pozdrawiamy Igor Cię serdecznie.
Igor zawsze odpowiada w komentarzu. <laughs>
<laughs> Dobra, e, numer na koszulce, bo w ogóle e, dla, dla kibiców nie, niewtajemniczonych Jakub Nizioł nie mógł się zdecydować, z jakim numerem będzie grał na, na koszulce. Miała być siódemka, siódemka jest zajęta, później siedemnastka, jednak siedemnastka nie.
Nie, nie miało tak być.
Jak nie? Chciałeś siedemnastkę.
Nie, nie chciałem siedemnastu.
No przecież komplet treningowy jeden jest siedemnastką, to chciał, kto, kto chciał?
No bo, bo mi dali mniejszy, bo mi dali mniejszy, bo ja miałem siedemdziesiąt siedem komplet. I potem zamieniłem z tobą, bo był za duży ten treningowy i mi daliście mały, siedemnastkę, to dlatego.
A, a kto chciał siedemnastkę?
Nie wiem.
No ty chciałeś, w, w prawo, sorry.
Nikt chyba. Nikt chyba nie chciał siedemnastki.
Nieważne.
Dobra.
Odwiniesz sobie, nie? Dasz, dasz taki dźwięk taśmy przewijanej.
Dobra.
<laughs> Takie e, wracamy. E, numer na koszulce siedemdziesiąt siedem. Bo?
Yy, generalnie przez całą przygodę zaczynałem z numerem dziewięć, potem z czwórką, potem znowu z czwórką, potem z trzydziestką, potem trzydzieści pięć i dopiero w Legii ustawiłem sobie siedemdziesiąt siedem.
No masz strzałeczkę.
I mam strzałkę.
Panie kolego, skupmy się na jeździe.
siedemdziesiąt siedem. A dlaczego siedemdziesiąt siedem? Bo w tamtym roku trzydziestka piątka była zajęta przez Romarika Belemene, jak przyszedłem do Legii. Do czwórki gdzieś tam nie chciałem już wracać, a siedemdziesiąt siedem wybrałem dlatego, bo Luka Doncic z nią gra.
A wcze-, a wcześniej czwórka, dziewiątka, trzydziestka z czym się wiązało, czy, czy raczej nie?
Czwórka, dziewiątka była wybrana, bo takie były stroje za, za czasów młodzieżowych.
Czyli cztery piętnaście, tak?
Naj-, to był najmniejszy strój, w tamtych czasach miałem najmniejszy strój.
Jak było? Aha.
Yy, czwórkę wybrałem, bo mój tata grał z czwórką, to gdzieś tam przez dużą część, cztery, trzy cztery lata grałem z czwórką. W Stanach wybrałem trzydziestkę, bo też taki był wolny numer. Potem w Calpoli trzydzieści pięć, bo, bo Kevin Durant jest moim ulubionym zawodnikiem i w tamtym czasie grał w Oklahomie. A siedemdziesiąt siedem, no tak jak mówię, Luka Doncic w tamtym roku w Legii. W tym roku chciałem znowu zmienić numer, ale z, znowu wracając do Igora Wadowskiego, razem gramy z siedemdziesiątką siódemką.
Chyba bardzo się lubisz, co? Z Igorem Wadowskim.
Tak, to na pewno. <laughs>
Pozdrawiamy Igora raz jeszcze. Yy, też bardzo, bardzo polubiłem serię szybkich pytań, które zadawałem na przykład Adrianowi Boguckiemu ostatnio w, w odcinku. Też byliśmy w Kii Sorento. Znowu jesteśmy w Kii Sorento i znowu mamy serię.
Polecam, polecam Kia Sorento, naprawdę.
To...
Ma podgrzewaną kierownicę.
Wow! <laughs> Yy, dobra, seria szybkich pytań.
<laughs>
Numer jeden. Pomidorowa z ryżem czy z makaronem?
Z makaronem.
Dlaczego? <laughs> Dobra, nieważne.
<laughs>
E, kuchnia polska czy włoska?
Uuu, zależy czyja. Jak mojej mamy albo mojej babci, to polska.
Nie, no to oczywiście, tak ogólnie, no bo...
To włoska, to włoska.
Nie, no jak, je, jeśli ja miałbym wybierać kuchnię polską czy włoską mojej mamy czy babci, no to oczywiście, że polska, tak?
No dobra, to kuchnia włoska, jeśli idziemy do restauracji.
Dobrze. Okej, dobra. Góry czy morze?
Yy, może, ale nie polskie.
Okej. E, Polska czy Stany?
O, to jest ciężkie pytanie.
Aha, i teraz się tam kłębi, tak zwoje się.
Ale to zależy w jakim aspekcie.
No to musisz pomyśleć. Albo odpowiedź na...
Stany, Stany.
Okej, dobra. E, pięć minut w zespole, który bije się o mistrza, czy dwadzieścia pięć minut w zespole z miejsc dziewięć szesnaście?
dwadzieścia pięć minut w zespole dziewięć szesnaście.
Okej. Ile masz par butów?
<laughs> Na,
Zaraz opowiemy o wszystkim.
na dzień dzisiejszy
I inaczej, mo-, może podzielmy sobie. Ile masz par butów do chodzenia?
około piętnastu.
Do grania.
Na tą chwilę chyba z pięć.
Czyli dwadzieścia.
No gdzieś koło tego.
Do spania jak się jeszcze buty przeznaczenia? Nie, nie ma.
Do chodzenia po wodzie.
Naprawdę?
Nie.
Czyli <laughs> dobra, czyli mamy razem dwadzieścia par butów.
<laughs> Tak.
Eee, jesteś sneakerheadem chyba, co?
Lubię, tak, lubię. To jest taka moja pozaboiskowa pasja.
Co chwilę, jeśli, jeśli ktoś obserwuje Jakuba Nizioła na, na Instagramie, J Nizioł cztery, tak?
Cztery, cztery.
Tak, J Nizioł, J Nizioł cztery na Instagramie. E, Kuba co chwilę lubi wrzucać, czy mu się udało zdobyć jakieś specjalne edycje butów, czy też nie. E, polecam, obserwujcie go, bo, bo też fajne, fajne rzeczy do siebie dodaje.
Jak macie coś do sprzedania, czterdzieści siedem i pół, zapraszam.
Wymieniasz się normalnie? Ma, jest taka giełda, gdzie normalnie sneakerheadzi się, się wymieniają butami.
Wymieniam się, tak. Są, są różne grupki, wymiany, sprzedaże, odsprzedaże, dopłacanie. Jest wszystko.
Dobra, yy, nie wchodźmy w, w pieniążki, bo nie chcę ci zaglądać do portfela. Yy, czy była kiedyś sytuacja, gdy wydałeś za dużo na buty i tak sobie pomyślałeś, ej, jednak chyba przesadziłem?
Yy, była taka sytuacja <laughs> i sprzedałem te buty tydzień później. <laughs>
No bo to jest normalne, tak? No czasami, czasami każdy z nas kupuje jakieś rzeczy, które no okej, ludzie mówią inaczej, wróć. Statystycznie rzecz ujmując, ktoś tam kiedyś powiedział, że, że Polacy żyją ponad stan, tak? Kupują, kupują rzeczy, na których ich, ich nie stać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I pewnie niejednokrotnie każdy z was miał sytuację, gdzie kupuj sobie coś i jednak mówi, o dobra, będę musiał jeść zupki chińskie na przykład, tak? Do końca miesiąca. E, dobrze. Zostawiamy, zostawiamy te buty, już fajnie, że jesteś sneakerheadem i masz jakąś pasję oprócz, oprócz koszykówki. E, przeciwko komu grało ci się najciężej w swojej karierze?
Najciężej?
Tak.
Mój pierwszy mecz w P L K, dwie, jedną historię ze Stanów, drugą z P L K. W P L K mój pierwszy mecz w Legii po gdzieś tam kontuzji kostki, dopiero to był mecz gdzieś chyba dopiero w grudniu albo w październiku.
Mhm.
Moje pierwsze minuty w P L K był to mecz w Zielonej Górze.
<laughs> Pierwsze, pierwsza, y, pierwsza akcja, kiedy wyszedłem na boisko, dostałem Jarosława Zyskowskiego na low post <laughs> do obrony.
<laughs> Chyba fajnie było, co?
Także, także no tam nie było za ciekawie. Ten mecz przegraliśmy dużą ilością punktów, bo chyba minus czterdzieści, ale to, to zapamiętam do końca chyba swojej kariery czy przygody, że pierwsza akcja w P L K to był <laughs> Jarosław Zyskowski na, na klatę. A w Stanach Zjednoczonych nie mogę powiedzieć, że najciężej się grało, ale najlepszy zawodnik, z jakim, z jakim udało mi się gdzieś tam rywalizować, to był chyba Markelle Fultz.
Mhm.
I to była taka naprawdę bardzo widoczna różnica w koszykarskim gdzieś tam I Q i, i w tej atletyczności, bo jednak gdzieś koszykarskie I Q myślę, że można nadrobić, ale atletyczności nie.
Mhm. Jasne.
I, i to był taki gość, który widać, że, że no po prostu jest z, z innej półki dokładnie.
Inny poziom. Kolejne pytanie, bo znowu nawiążemy oczywiście do Kii Sorento, nawiążemy do Adriana Boguckiego.
I do ciepłej kierownicy.
Tak, i do ciepłej kierowniczki, e, która grzeje twoje ręce, mi niestety nic nie grzeje rąk. E, gdybyś spotkał siebie sprzed pięciu lat, co byś jemu powiedział? Jemu, temu, temu niziołowi sprzed pięciu lat.
Idź na salę. Naprawdę.
Tak po prostu?
Wystarczyłoby. Idź na salę, idź na siłownię, wystarczyłoby.
Czyli nie, nie ćwiczyłeś za dużo?
Ćwiczyłem, ćwiczyłem, ale wydaje mi się, że nie tyle co mogłem, bo gdzieś tam, jak znowu można wrzucić zdjęcie, jak pokażecie moje zdjęcie, jak wyglądam teraz i jak <laughs> wyglądałem przed wyjazdem do Stanów, to, to byście się zaczęli śmiać.
Wrzucimy, wrzucimy zdjęcie z, sprzed sezonu, z sesji, jak sobie robiliśmy w stroju, wtedy nabity byłeś jak nie wiem.
O, a no nie, to bo tutaj spadła, defini-, de-, na pewno spadło masa mięśniowa, ale to teraz spadła, ale generalnie ostatnie pięć lat naprawdę gdzieś tam starałem się skoncentrować na siłowni i to przyniosło efekty.
Tak. Znaczy teraz mówisz, że spadło.
Nie jestem jeszcze w tym miejscu, w którym chciałbym być, ale cały czas nad tym pracuję, więc
Mhm. E, właśnie, bo, bo wy jako, jako zawodnicy, taki już off topic, bo e, nie, zostało mi jeszcze jedno pytanie, ale jak już jesteśmy na, na temat siłowni, rozmawiamy. E, czy wy zawodnicy zawsze pompujecie się przed sezonem, żeby później to zgubić? Bo naprawdę byłeś no, na, nabity, karabiny miałeś nabite przed sezonem, a teraz no, gdzieś to uciekło, ale nie chcę mówić, że siłowo, tak, spadłeś, czy, czy coś.
generalnie,
Jak to wygląda?
generalnie to jest, to jest tak, że gdzieś tam robisz tą siłownię dużo bardziej intensywnie w wakacje, bo, bo nie masz aż takich obciążeń treningowych, a potem wiadomo, przyjeżdżasz do, do klubu, w którym będziesz grał i masz dokładnie, jest ten sezon taki powiedzmy przygotowawczy i no po prostu to tak samo z siebie się gubi.
Mhm. No masz interwały, bieganie, tak.
To nie jest gdzieś tam yy, czy zaplanowane, czy no bo wiadomo, każdy by chciał tą masę mięśniową utrzymać, ale no po prostu w sezonie jest to ciężkie.
No jasne. Okej, dobra. Eee, sezon nam się skończył, eee, jedenaste miejsce zajęliśmy.
E, takie krótkie podsumowanie z, od Ciebie, jeśli, jeśli mógłbym poprosić.
Mm.
Tego sezonu, bo no chyba, chyba trochę niedosyt, co?
No tak, drużynowo na pewno mogłoby być lepiej. Yy, indywidualnie jestem zadowolony, gdzieś tam wracając do tej drużynowej, yy, yy, do tego drużynowego aspektu, wydaje mi się, że zabrakło nam no, do spójni trzech, czterech meczów, tak?
Mhm, tak.
Bo, bo gdzieś tam u siebie prowadziliśmy z Treflem dwadzieścia, przegraliśmy.
W prawo na światłach. Mhm.
Yy, z Radomiem u siebie też przegraliśmy. Przegraliśmy jeszcze jeden taki mecz
Wygrywaliśmy na wyjeździe w Toruniu bardzo wysoko, a też przegraliśmy.
na wyjeździe w Toruniu. Yy, no i gdzieś tam na pewno zostaje taki niedosyt, bo wiemy, gdzieś tam z tyłu głowy pozostaje ten fakt, że te play-offy mogłyby być z, ós-, z ósmego czy z siódmego miejsca, no to tam już zostaje ocenić Państwu oglądającym, z którego miejsca moglibyśmy awansować.
Dokładnie. Tutaj sobie zawrócimy.
Yy, czekaj, R. Dobra.
Bardzo ładnie.
I no pozostaje, tak jak mówię, pozostaje taki no, sportowa złość, bo gra się po to, żeby grać jak najdłużej i grać w play-offach, a w tym roku się to nie udało.
No jak najwyższe cele też, no.
Yy, gdzieś tam na pewno też te kontuzje, czy Frącka, czy Markusa w połowie sezonu nie pomogły i, i zabrakło nam no, trochę szczęścia, trochę zimnej głowy w końcówkach meczów.
W lewo. Dobra, sezon pokrótce podsumowany. Ehm, zostajesz w Bydgoszczy? Jedziesz do domu?
Zostaję w Bydgoszczy, jadę do domu.
No to, <laughs> to jedziesz czy zostajesz?
Yy, bo ja mieszkam w Bydgoszczy, zostaję w domu, jadę do domu.
A, dobra, okej, że zostajesz. Aha, okej. Okay. Dobra.
<laughs> Nie no, yy, na pewno pojadę na jakąś część wakacji do Wrocławia, tam się przygotować lepiej do nadchodzącego sezonu, a w Bydgoszczy zostaję.
Okej, dobra. Ja się cieszę. Też się cieszysz?
Ja też się cieszę, fajnie tu jest.
No i super. Przemek, się cieszysz? Tak, Przemek kiwa głową.
A będę mógł pojeździć znowu Kia Sorento w przyszłym sezonie?
Zastanowimy się.
Stingerem, okej.
Eee, jeśli, jeśli ktokolwiek z salonu Aut Kia Makarewicz słucha, to poprosilibyśmy Stingera następnym razem.
<laughs>
Dobra. E, wspomnienie z tego sezonu. Może być anegdotka, może być coś, co, co utkwiło Ci najbardziej w pamięci. To zostawiam już, już Tobie.
Wspomnienie z tego sezonu.
Ja zamykam kajecik, Ty się zastanów, czekam na zielone światło. Przy okazji to będziesz miał czas na zastanowienie się. I tutaj możesz, Przemek, wkleić taką te świerszcze takie, <laughs> jak sobie, jak sobie czeka po prostu.
Chyba, chyba pierwsze zwycięstwo, które odnieśliśmy, bo pamiętam, że przyjechaliśmy z, tak, yy, przyjechaliśmy też, okres przygotowawczy dla nas w Bydgoszczy zaczął się miesiąc wcześniej niż dla innych i zaczęliśmy sezon zero cztery i była to taka ciężka pigułka do prze-, przełknięcia i to pierwsze zwycięstwo w Radomiu, tak?
zero cztery chyba było, albo zero zero trzy.
Tak mi się wydaje, że w Radomiu było takie naprawdę gdzieś tam przełomowe, mi się wydaje.
Hmm, nie pamiętam. Czy my mamy miejsce? Nie, nie mamy miejsca. Miejsce zostało nam zajęte. Eee, dobrze, tym oto wspomnieniem kończymy jazdę po raz kolejny, trzeci raz w tym sezonie, który zakończył Kiją Sorento. Eee, jak Ci się jeździło? Fajnie?
Bardzo fajnie.
Ty, bardzo fajnie.
No.
Kupiłbyś?
No, jakbym miał, to bym kupił.
Dobra.
<laughs>
Leasing, kredycik, wszystko ogarniemy na spokojnie. E, moim Państwa gościem był Jakub Nizioł. Jazda testowa. Jazda testowa Kią Sorento lub też innymi Kiami, jakie, jakie tylko chcecie. Duże, małe, elektryczne, nieelektryczne, plug-in hybrid, nie plug-in hybrid, sportowe, suwy, wszystko. Kia Motors Makarewicz, Fordońska trzysta pięćdziesiąt trzy.
Z ogrzewaną kierownicą.
O, ogrzewana kiera, to najważniejsze. Dzięki, cześć.